Chodzą po tych polnych drogach, zwłaszcza takich usypanych kamieniami. No i trafiają się takie kamyczki. Jak myślicie, co to jest? Skamieniałe drewno, a dokładniej skrzemieniałe. Z Opolszczyzny oczywiście. Kawałeczek nieduży, ale jest. W domu go przepłukamy, umyjemy i zobaczymy, czy ma jakieś fajne cechy. Kilka bądź kilkanaście kamieni ominąłem, ale tego muszę wam pokazać i nagrać oczywiście dla samego siebie. Zobaczcie, jaki duży. Już dawno takiego nie trafiłem. Uda mi się go wykopać. O, jest. Ojejku, o kilka kilo ma. Super. O, świetny. Kurczę, trzeba go wrzucić do wody. Jeszcze jeden troszeczkę mniejszy kawałek drewienka. Coś tam dzisiaj jednak uda mi się znaleźć. No a tutaj zdaje się, że jeszcze jeden klocuś. Aha. O kurczę. O ja. O. O. Także sporych rozmiarów. <laughs> Dwa duże kilkukilogramowe fragmenty skrzemieniałego drewna i kilka mniejszych. Dzień udany. Zobaczcie, agaciki. Zagatyzowany wapień muszlowy. Bardzo ładny okaz.